Dobra, siema, siema widzowie. Sprawdzimy, jak dzisiaj na łaźni. Bardzo możliwe, że mnie wyrzuci, bo mam dzisiaj skoki pingu i nagłe lagi. Wbijamy. I proszę o wypowiedzi w komentarzach, czy chcielibyście filmy z otchłani. Bo mogę na nagrywać otchłań. Chyba będę musiał jakiś inny program znaleźć niż Bandicam. O, oślepienie na podwójnym, fajnie. No i to mówiłem. Lagi. Mhm. Znów oślepienie, fajnie, fajnie. No co no, tropiciel. On ma chyba cztery legi, jeśli mnie pamięć nie myli. Także tu raczej ciężko nie będzie. Już po ratunku, nastakowana gierka. O, mi oślepienie siadło, nikt mnie nie dobija. Chyba nie. Dobra. Atak martwego. E, dobra, lecimy z Raymanem. Dzisiaj będzie szybki filmik, nie nastawiam się nawet na zwycięstwo, bardziej informacyjnie tak, czy chcecie coś takiego jak filmy z otchłani i żebyście się wypowiedzieli, żebym ja to sobie tam jakoś poukładał, czy mam nagrywać, czy nie. No to bez sensu, jeśli nie będzie tego nikt oglądał, żebym to nagrywał. Więc proszę o wypowiedzi. Hmm. Hmm. No, dzisiaj tak dotyk. No i później pewnie nie będzie nic wchodziło. I to mi przegra walkę, bo tutaj o, jemu dotyk, bo tu mi dotyk, jemu dotyk, bo tu mi dotyki się nastakowały, a później nie będą chciały siadać. O, uniki czek, klątewki czek, e, oślepienia. Dobra. E, podwójny. Dobra, no padłem. No mówiłem. Niby była przewaga. Dobra, wrzucę dzisiaj taki szybki filmik informacyjny. Eee, czy chcecie otchłań i wypowiadajcie się w komentarzach. Ja komentarze czytam, więc będę sprawdzę to po prostu. No i to do zobaczenia za tydzień.